Trzy najgroźniejsze rekiny wpłynęły do rzeki, w której kąpią się ludzie. Jest to strasznie niebezpieczna sytuacja, ponieważ mogą one zaatakować ich. Laki będzie próbował uratować całą sytuację i pokonać rekiny. Jesteś ciekawy, czy mu się uda? Oglądaj film do końca.
Dobra, Laki, chodź powoli do przodu.
E, Ej, ale, ale Nubek, gdzie ty mnie prowadzisz?
Czekaj.
Gdzie, gdzie ja idę?
Uważaj pod nogi.
Ja nic nie widzę, ja nic nie widzę.
Powoli.
Ej, dobra, Nubek, ściągnij mi tą opaskę, co mam na, na, na ten, na, na oczach. Przecież co ty masz za niespodziankę?
Je- Jeszcze kawałek, czekaj. Nie bądź taki. Chwila. Zaraz będziemy na miejscu.
Co ty masz za niespo... Co ty za niespodziankę masz mi do pokazania? No dobra, już teraz ściągam, no. Co jest? Co jest?
Bo patrz, ja tutaj zbudowałem własne akwarium. Patrz, jakie mam fajne rybki.
A... Jocie, ty masz, ty masz własne rybki, własne akwarium w samym centrum w ogóle miasta. Czy, czy w ogóle e, burmistrz tego miasta pozwolił ci na wybudowanie na parkingu swojego akwarium?
Eee, chy, chyba tak, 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 pozwolił mi. Eee, patrz, jak, jakie te rybki.
Ale super.
Co?
Fajne te rybki, fajne te rybki, naprawdę mi się podobają. Jeśli podobają ci się te ryby, nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę. sześć tysięcy łapeczek w górę równa się nowy odcinek oraz nie zapomnij kliknąć subskrypcji z dzwoneczkiem. Zanęcę może tutaj, bo mam trochę chlebka. Proszę rybki, najedzcie się.
Ja też mam. Patrz, one jedzą takie coś. One uwielbiają dirta.
O, haha, to są nubskie rybki, takie jak ty, Nubek. <laughs> Hahaha, ty, nubku.
<laughs> E, widzisz, bo to są takie jak ja.
No dobra, no ale o co chodzi, o co chodzi dalej?
Ale im smakuje. Właśnie, bo chciałbym dzisiaj kupić trochę więcej tych takich rybek, bo potrzebuję może jakieś rekiny czy coś.
Rekiny chcesz kupić? Wow, to dobra, dawaj, bo ja słyszałem, że tutaj niedawno otworzyli w naszym mieście hodowlę rekinów. O, tam jest! Wow, ile tutaj rekinów w ogóle jest.
Dobra, dobra, Laki, ty idź tam może zobacz, które rekiny możemy wziąć, a ja idę kupić karmę jakąś dla nich, bo tam trochę mało mi zostało.
Wow. Dobra, dobra, e, dobra i weź mi parasolkę, bo deszcz pada. O kurczę, co to są?
O, dobra.
Kurczę, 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 co mi się stało? Halo, pomocy!
Co się, co się stało, co się stało?
O, cześć Laki.
Halo, dzień dobry, pan jest sprzedawcą tych rekinów?
Dzień dobry, ja jestem sprzedawcą, ale wiesz, wiesz co, dzi- dzisiaj w nocy zamykałem moją, mój sklep rybny, no i ktoś tu nie zamknął tego, włazów. W nocy mi ktoś otworzył i, i wypłynęły mi chyba trzy rekiny, bo mi brakuje tutaj trzech rekinów aż.
Ha! Trzy rekiny panu wypłynęły? Przecież jak to jest możliwe? W tym, w tym przecież w tej rzece kąpią się dzieci, kąpią się normalnie ludzie, a jak teraz rekiny wpłynęły do tej, do tej wody, to przecież zaraz zagryzą rekiny ludzi.
No właśnie, właśnie o to chodzi. No i, i teraz nie wiem, co ja mam zrobić. Musisz mi pomóc je znaleźć.
Jejku, pan jest nienormalny, pan jest nienormalny. Chwila, chwila, pomyślę, niech szybko pomyślę. Ja tylko szybko y, obejrzę się, może któryś z rekinów nam pomoże. Hmm, zobaczymy, zobaczymy tutaj. Y, Okej, dobra, dobra, w takim bądź razie y, ja szybko, szybko zaraz zniweluję tych, tych rekinów, zaraz je złapię. Ma, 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 dobra, jakiś podbierak zaraz złapię, ogarnę podbierak. Ty, w ogóle fajne te rekiny są. Dobra, w takim bądź razie szybko lecę, szybko pędzę, zobaczę. O kurczę, o nie, o nie, widzę.
<laughs> A, tam jakieś pyszne dziecko.
Ty, widzę dwa rekiny, patrzcie!
<laughs>
Ciekawe, czy one między sobą będą gadały.
Mm.
Ja cię... O nie, pyszne dziecko! O kurczę, patrzcie! Ten...
A, mniam, mniam.
Ten... Ten, ten rekin chce, ten rekin chce za załatwić y, dziecko! O, o nie, o nie, o nie! Szybko, szybko, szybko! Kurczę, to są dwa rekiny! Rekiny, kurczę, uspokójcie się!
Eee,
Czemu wy we dwójkę atakujecie małe dziecko?
Ech.
czy jest tu jakieś mięsko?
O, wy no...
No patrz, jakie fajne, młode, dobre
O, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Dziecko! To co robimy, rekinie?
No.
Nie, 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 nie!
A, jemy go.
Słuchajcie! Szybko, szybko, dziecko, chodź za mną!
Bierzemy go.
Za mną, chodź, powiedziałem tutaj! Nie, chodź za mną! Szybko! O nie, bo cię rekiny zjedzą!
Eee.
A.
Szybko, szybko, malutkie dziecko!
A? A?
O, uciekł nam.
Jest! Wynocha stąd, rekiny! Zaraz pożałujecie tego! Co wy w ogóle na małym dziecku?
Ha.
Zaraz...
Ej, patrz, jaki smaczny człowiek. <laughs>
Jaki smaczny laki.
O kurczę!
A.
Chodź tutaj.
Oła! Nie, zostawcie mnie! Zostawcie mnie w spokoju! Szybko! E, e, szybko i nie ma mocny! Uciekaj, uciekaj stąd! Te, te rekiny są niedobre, jejku! Małe dziecko, jejku, by ci się coś stało i co by było? Słuchaj, ja cię tu odkładam. Poczekaj na swoją mamusię. E, nie wiem, masz jajko do zabawy, ale by ci się stała krzywda, naprawdę uważaj na siebie następnym razem. Dobra, a ja teraz muszę przepłynąć na drugą stronę, ale muszę uważać, kurczę, bo tych rekinów jest naprawdę sporo. Ja cię, dobra, teraz tylko żaden, żeby żaden rekin mnie nie pogryzł. Dobra, teraz płynę sobie tutaj. Okej, łow, całe szczęście. Nie ma tutaj rekinów, ale czekajcie, bo były dwa rekiny i był jeszcze, był jeszcze jeden dodatkowo, trzy rekiny dokładnie wy, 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 wypłynęły. A teraz nie ma żadnego. O, Nubek, siema, co tam?
Laki, uważaj! Tam rekin jest chyba w wodzie.
Na co mam... Na co mam uważać, Nubek? O co ci chodzi? Przecież ja przed chwilą uratowałem małe dziecko. Fajnie w ogóle, ciepła woda.
Eee.
O nie!
Uważaj, Laki!
Chodź tu.
O nie, ratunku!
Zjem cię.
Ratunku! O nie, ratunku, pomocy! Pomocy! Rekin mnie
Eee.
A!
atakuje! Prawie rekin mnie zjadł! Nubek, ratuj mnie szybko!
Eee.
Bieg, płynę!
O ja cię!
Płynę!
O nie! Rat...
Zjem go.
Ratunku, pomóżcie mi teraz w tym momencie, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, sześć tysięcy łapeczek w górę równa się kolejny nowy odcinek i subskrypcja z dzwoneczkiem, zaraz rekin mnie zje, no to musicie mi pomóc teraz w tym momencie, szybko!
O!
I komentarz, kto by mi pomógł w tym momencie, to komentarz napiszcie.
Ale jest szybki! A!
O, Nubek, pomóż mi, atakujmy go, atakujmy go, oż ty, oż ty rekinie, ała, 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 ugryzł mnie
Bierzmy go!
Ugryzę cię.
nogę, wciąga mnie do pod wodą, Nubek, pomóż mi, pomóż mi, o!
O! Dobra, wziąłem go!
Wyleciałem na powierzchnię.
Chodź szybko, Laki!
On mnie wciągnął pod wodę, Nubek, on mi ugryzł nogę, kurczę, musisz mi szybko pomóc.
O, o, bo, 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 o, bo szybko, bo, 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 szybko.
Pomóż mi. O nie, o nie, o nie, ratunku, ratunku. O, o. Rekinie, wynocha stąd, zaraz cię złapiemy do zagrody.
O, o, głupi rekin, zły rekin.
Gup, głupi rekinie, wynocha stąd, o nie, wyskoczył nawet na, na, na ten, na, na tutaj na...
Uważaj, niebezpieczny jest. Uff.
Wow, ja cię, już cię nie ma stąd i wynocha stąd. Kurczę, Nubek, mamy problem.
A.
Słuchaj, mamy problem, bo tych rekinów jest trzech. Czekaj, chodź, chodź, chodź. Zostawmy tego rekina na razie. Musimy wziąć tak, przygotować się na to. Musimy złapać wszystkich rekinów tutaj z tej rzeki, bo za niedługo jak tutaj ludzie przyjdą się wykąpać, bo już po obiedzie wszyscy chodzą się kąpać, to tak naprawdę e, ci, ci rekini zjedzą tych ludzi. Słuchaj, nie możemy tutaj e, tak naprawdę e, zrobić coś złego, ale widzę tam dwa rekiny, które musimy pokonać. Zobacz, tutaj są rekiny, widzisz je?
Musimy się nimi zająć. Masz jakiś miecz? Ja mam taki, ja mam taki normalny, rybkowy. O, też masz taki.
Rybkowy? Ła! Wow! Ja cię, ty!
O.
Uważaj, bo on mocno bije ten rekin. O kurczę, widzisz?
O, uderzył mnie.
Widzisz, mocno bije, co?
Ale on mocno gryzie.
Nie spodziewałeś się tego, że on jakieś takie czarne pyłki pozostawi po sobie, co? O, o nie! Dwa rekiny znów atakują, zobacz! Ty, atakujmy ich!
O.
Nubek, atakujmy ich! Ała, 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 ała! Oż ty rekinie!
O, dostałem.
Po, pożałujesz tego, rekinie!
O.
Kurczę, myślisz, że ciemno mi przed ekranem zrobisz to co? Myślisz, że cię nie pokonam, tak? Y, dobra, dwa rekiny.
O.
Nubek, dawaj, atakuj je szybko, szybko, szybko! Zanim, kurczę...
O, mam ciemno przed oczami. A.
Zanim nas, na, zanim nas zjedzą, zanim nas zjedzą, szybko! O, wy rekiny, niedobre, niedobre rekiny, pożałujecie tego. Ała, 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 ała.
O.
O nie, dobra, ała, Nubek, ostatni rekin nam został, no, no zaatakuj go, no.
O, dobra, biorę, o.
Kurczę. Jest.
Pokonany.
Udało nam się. Dobra, chodź szybko do zagrody, do zagrody rekinów.
Uff.
Musimy kupić, ty chciałeś kupić sobie dzisiaj dwa rekiny, tak?
Tak, chciałem kupić sobie dwa rekiny przynajmniej, żeby mieć ogólnie jakieś fajne nowe znalezisko w moim akwarium, to nie jakieś nowe zwierzątka.
Dobra, to chodź. Ogólnie tutaj musimy wszystko naprawić. Musimy tutaj zamknąć te wrota, żeby już tutaj rekiny nie wypływały, żeby woda się tutaj nie pojawiała. Ale ten pan tutaj sprzedawca miał taki problem. Przecież to wszystko będzie jego wina, jak te rekiny ugryzą, wiesz?
Tak, chodź jeszcze tamtą drugą zamkniemy.
Dobra, no to zamknij te, te lawowe drzwi.
O, bo to też jest...
No zamknij, zamknij, dobra. Dobrze, Nubek, myślisz.
O, dobra, zamknięte.
Wow, czekaj. Tu jest... To jest, czy to jest ta ryba? Patrz, już jedna ryba została złapana z tych groźnych ryb. Ona wcześniej pływała tam, a teraz tutaj pływa, widzisz, w, law, w lawie.
No właśnie widzę, to może co, kupimy ją, czy jak?
Nie, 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 kupujemy tą, czekaj. Ja wezmę, kupię tą. Może tą taką śmieszną, ta jest śmieszna. Dobra, za szesnaście złota to kupię sobie, tak, kupię ci, Nubek, trochę. Kupię ci tą. Dobra, Nubek, okej, dobra, biorę ją.
I ty weź, ty weź może tą, Nubek, tą tutaj, tą różową, będzie śmieszna, może dla twojej nubskiej dziewczyny będzie, serduszko ma takie śmieszne, to ten.
O, dobra, to ja ją wezmę. <laughs> Śmieszne.
A wy, jakie by, wy jaką byście rybę wybrali, napiszcie w komentarzach. Hmm, ciekawy jestem, jak, jak w komentarzach kto napisze, jaką rybę wybrali. Dobra, mm, i jeszcze wybiorę tą rybę, chociaż ona może być groźna. Kurczę, oby ten deszcz przestał padać, bo mi Mariolka nie przygotowała e, tych, Mariolka mi nie przygotowała parasolu, a zobacz, jaka burza jest.
Właśnie widzę, ja też nie mogłem znaleźć żadnego parasola dla ciebie. Chodź, zaprowadzimy te rybki. Będzie wszystko fajnie.
Szybko. Ej, w sumie dobrze, że deszcz pada, Nubek, bo teraz te ryby mogą oddychać yy, przez skrzela wodą z deszczu.
Tak, na lądzie. I nawet nie, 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 nie ten, nie, nie mają, nie mają jakiegoś powietrza. Chodźcie, rybki.
Rybki, chodźcie, weź im zniszcz tą, tą bary barykadę, bo oni tutaj nie wejdą tędy.
O.
Dobra, rybki, chodźcie, zapraszamy, zapraszamy. Ty, Nubek, wzbogaciłeś się o trzy, trzy ryby, ale super, ale super, co?
Ale będą mieli fajnych tych, fajnych nowych kolegów.
Dobra, ja tutaj jedną zostawię, tą rybę, która, yy, która ogólnie tutaj jest. Dam ich, żeby coś została tutaj na waiting. Ty też tam daj na waiting, no i co?
Okej.
No i zobaczymy, zobaczymy, jak się będą w ogóle dogadywały te ryby, czy one, czy one między sobą nie będą się kłóciły, co?
Dobra, moja sobie tam pływa.
Ty, a Nubek, gdy się da się ten deszcz ogólnie zrobić coś, bo kurczę, możemy obserwować te ryby, ale bez deszczu.
Ja tutaj zamknę. Właśnie widzę. No właśnie wiem. No, o, patrz, przestał padać.
Dobra. No ej, zobacz tylko na to. Ty, pływają sobie te ryby, patrzą w ogóle się w oczka. Ej! Jedna ryba bije...
O nie!
O nie! Jedna ryba bije twoje wszystkie ryby, ej!
Uciekajcie wszyscy stąd.
Ej! Zobacz, widzisz? Ten rekin zaraz wybije wszystkie twoje ryby.
O nie! Co on robi?
Nubek, zrób coś! Ty groźna rybo!
No nie wiem, co zrobić, dirtem go rzucę.
Ty groźny rekinie, co ty tu robisz?
O, żarcie. Dzięki.
Groźny rekinie, co ty robisz? Czemu jesz te ryby? Czemu jesteś taki groźny?
Zabijam wszystkie ryby, bo, bo chcę mieć swoje akwarium tutaj.
Swoje akwarium to nie będzie twoje akwarium. O nie, ty niegrzeczna rybo! Ty jesteś tą niebieską rybą.
Nie bij moich rybek!
To są wszystkie moje rybki. Ja je zaraz wszystkie zjem.
O nie! Kurczę, przecież my przed chwilą za nie zapłaciliśmy. Zostaw je! Ty, ty nie, niedobra, ohydna rybo. Zostaw je, powiedziałem. Nubek, zrób coś, no wskakuj tam, zaatakuj go.
No nie wiem. Ach, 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 płynie do mnie!
Uważaj, bo on ciebie zaraz zje. Kurczę, ta ryba jest naprawdę... O kurczę, o kurczę. Wow, wow, patrzcie w ogóle.
Widziałeś? Prawie mnie...
Atakują, atakują go.
Prawie mnie dziabnął.
Ty, patrzcie, atakują tą rybę.
Ale te ryby są wszystkie słabe.
Masakra, masakra, masakiera. Zaraz tutaj ryby nie będą żyły.
Wszystkie są...
Wskakuj tam, rybko.
Wszystkie je za, zasztyletuję.
Co oni... Ty, Nubek, no kurczę, to jest twoje akwarium nowe, czemu ty na to pozwalasz?
O nie! No. No nie, muszę go tutaj wziąć, czekaj.
Już po nich.
O, bu, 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 bu.
O, a głupi rekin!
Kurczę, żeby ten, żeby ten rekin nas nie zaatakował, bo wtedy będzie przesada.
Uważaj!
A masz ty rekinie, pożałujesz tego. A masz ty rekinie, zaraz cię zaatakuję. Chodź tutaj, cwaniaku. Kurczę, o nie, on mnie bije, on mnie bije, nubek.
Uważaj!
U...
Mnie uderzył, prawie ugryzł.
O nie, o nie, ej, to jest niebezpieczna ryba, to jest niebezpieczna ryba, uciekajmy stąd szybko, szybko uciekajmy stąd, nubek, on zaraz nas zaatakuje, on zaraz nas zaatakuje, o nie.
Zabiłem kolejną.
Uważaj!
O nie, o nie, o nie, czekaj, ja zobaczę, czy on nas zaatakuje normalnie. Ty, on nas normalnie atakuje, nie, on nas nie atakuje normalnie.
Ej, to nie jest on!
Dobra, uciekajmy, ej, ej, on wy, wyszedł w ogóle z tego, szybko, uciekaj, uciekaj.
Szybko!
O nie, o nie, o nie, ratunku, ratuj się kto może, goni nas wielka ryba, goni nas wielka ryba.
A! A!
Dobra, słuchaj, stój, ona nas tutaj już nie, nie będzie goniła. Dobra, Nubek, przestań, już ogólnie nie, nie chcę się z tobą bawić, już to jest koniec, idę do domu, wiesz?
Uff. Czemu? Ej, czemu wracaj?
Mam już dosyć tych rekinów, tych ryb, mam już wszystkiego dosyć. Idę do domu tutaj, do tego zielonego bloku, pamiętaj do którego. E, później jutro przyjdź tutaj i możemy wtedy porozmawiać. Teraz idę się odpoczywać. Jejku, ale dzisiaj był ciężki dzień. Usiądę sobie właśnie tutaj, żeby zobaczyć, co grałem w telewizji, ale wiecie co? Naprawdę wykańczający dzień był, kurczę. Nie dość, że jestem hodowlą, hodowlą e, rekinów, że panu, panu, panu co hodował rekiny, ugry, u, u, uciekły wszystkie rekiny, później mnie zaatakowały. Naprawdę.
Laki!
To wszystko było, to wszystko było niefajne, to mi się nie podobało.
Laki, przyjdź tutaj.
Coś mnie woła, coś mnie woła.
<laughs>
O, kim ty jesteś?
A, jestem hakerem.
Kurczę, ale, ale co ty chcesz zrobić? Czemu, czemu, czemu jesteś przed moim domem i, i rozkładasz tutaj komputer?
Haha.
Co ty planujesz?
<laughs> A teraz cię zamienię w rybę.
O nie, nie zamieniaj mnie w rybę, ja dzisiaj miałem za dużo do czynienia z ryb, z rekinami. Zostaw mnie w spokoju. O nie, czuję, czuję jak się zmniejszam, czuję jak się zmniejszam.
<laughs>
O nie, o nie, o nie. Eee, Co ty zrobiłeś, co ty zrobiłeś? Ej, czekaj.
A teraz będziesz rybą.
Czy ja jestem teraz rybą? O kurczę, patrzę jakoś na ciebie, jesteś strasznie wysoki, ale... O nie, zmieniłem się w tą groźną rybę, która atakowała, atakowała te rybki? Co? Czy po prostu...
<laughs> Teraz będziesz nawet mógł chodzić po lądzie jako ryba.
Nie, jestem niebieską dobrą rybą.
<laughs>
Ale ja mam skrzela, przecież ja nie będę mógł oddychać tutaj na lądzie.
No to musisz znaleźć szybko akwarium.
Hakerze! Hakerze, odmień mnie, bo ja nie mogę oddychać, szybko lecę do akwarium.
<laughs> Haha, szybko do wody biegnij. <laughs> Haha.
O nie, hakerze, czemu w ogóle mnie zamieniłeś w rybę? Co cię skłoniło do tego?
Haha, haha. No szybciej, szybciej rybko, do wody.
O nie, o nie, o nie. Mm. Wow, jak mi się tu fajnie oddycha, jaki, jaki przyjemny ogólnie, przyjemna woda. O, o, cześć różowa rybko, co tam?
Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć, Laki. Siema. Wiesz co, bo, bo tu przedtem był jakiś, jakiś gość, który mnie zamienił w rybę.
Co? To ty, to ty byłaś też wcześniej dziewczyną, a teraz, a teraz jesteś dziewczyną rybą?
Tak. Mhm, tak, właśnie tak. No i, i właśnie nie wiem, jak teraz się odmienić.
Ej, ja też nie wiem jak, ja też nie wiem jak się odmienić.
Chyba że... No.
Słuchaj, jestem w ogóle niebieską straszną rybką i nie wiem naprawdę co zrobić, ale, ale wiesz co? Nie musimy się przyjmować jak razem w tym jesteśmy. Ja myślałem, że ten haker mi odmieni i się z nikim nie dogadam jako ryba. A zobacz, my może możemy sobie normalnie wyjść i zachowywać się jak ludzie.
No, no, no. No to... Kurczę, no to co, no, co robimy?
A pójdziesz ze mną na randkę, wiesz co? Ty mi się bardzo podobasz jako ryba. Jesteś naprawdę bardzo fajną rybą. A czekaj, a poczekaj, ale patrz jak cię teraz liściuję.
Jestem różową rybą.
<laughs> Ale z liścia cię daję płetwą.
Ła, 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 ła. Ła, ła, ła. Ła, co, co ty robisz?
<laughs> Ojejku, przez przypadek, dobra, bo moja płetwa tak lata jak twoja i dlatego tak wyszło. Dobra, to chodź może na randkę, spotkamy się. A ty, ty byłaś wcześniej jakąś księżniczką?
Tak, byłam księżniczką, bo widzisz na moim czole taki amulet?
No widzę właśnie, widzę właśnie.
Na głowie.
Wow, księżniczko, będę z księżniczką. Ej, napiszcie w komentarzach, czy to będzie moja nowa dziewczyna. Ej, czy chcecie, żeby to była moja dziewczyna, nowa dziewczyna, a może ją odmienimy później w normalną dziewczynę, nie rybę. Wow, ale to będzie challenge. Dobra, to chodź, idziemy do restauracji. Jest tutaj taka pobliska restauracja. Na hot dogi lubisz?
No, oczywiście.
Dobra.
Możemy iść.
Dobra, to ciepłego, ciepłego pieska zjemy i będzie wszystko dobrze. Chodź, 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 tutaj tędy, wchodzimy tutaj, o, i tutaj jest wejście. Okej.
O, dzięki, dzięki.